Proszę Państwa, teraz chciałem opowiedzieć troszkę o swoich przemyśleniach odnośnie naszej wielkiej majówki, tego długiego weekendu i przepowiedniach, wizjach słynnej polskiej stygmatyczki Katarzyny Szymon, które to wizje kojarzą mnie się trochę z tym, co obecnie <clears throat> przeżywamy również i w pogodzie. Mamy długi weekend i piękną majówkę, ale jeszcze dobrze nie rozkręciła się wiosna, a już mamy mnóstwo pożarów, zwłaszcza lasów i łąk. Do święta miłosierdzia lało, Bogu dzięki. Ale ostatnio się umocniły wschodnie wyże i zaczyna być sucho, miejscami nawet bardzo. Wielu się cieszy z tej pięknej pogody, bo wspaniale zaczyna się długi weekend, ale jak się skończy? Również ta wiosna, euro, lato i cały rok dwa tysiące dwunasty. Czy mało jest ostrzeżeń i zapowiedzi, choćby z Biblii, z Fatimy? Czy złagodzimy przyszłość i gniew Boży pokutą, modlitwą i intronizacją Chrystusa Króla? <clears throat> Czy mimo wspaniałej pogody, dla mnie już zbyt upalnej, nie lepiej połączyć wypoczynek z modlitwą i troską o kraj? A przypatrzmy się, jakie tutaj na południu mamy już piękne przejawy wiosny, wspaniale kwitnące bzy i wiele innych pięknych roślin. <clears throat> W świecie ogólnie jest coraz <clears throat> weselej. Kryzys żyje, żyje i się chyba rozwija. A nawet w Chinach trwa ostra walka o władzę. A jest to kraj jakże ważny dla świata i dla pokoju. Czy nie nadejdzie burza, nie tylko pogodowa, ekonomiczna, czy potencjalnego przebiegunowienia? A przecież nawet i słońce, jak wszystko, w nadmiarze może zaszkodzić. Nawet bez wielkich wybuchów, które mogą przecież sparaliżować nasz cyfrowy świat.
Nie krakałbym, gdyby nie zbieg różnych znaków, wydarzeń i przepowiedni, też z Polski, nie tylko siostry Faustyny czy księdza Klimuszki. <clears throat> Niestety obawiam się, nawet w tym roku, spełnienia swoistego proroctwa z końca dwudziestego wieku polskiej stygmatyczki Katarzyny Szymon, czy też <clears throat> sprawy niezwykłego grudniowego układu sił kosmicznych, jaką nam właśnie przepowiadają między innymi Majowie. Czy oni tak sobie tylko straszyli bez pokrycia? A Orion, Nubira na pewno nie istnieją? A Fatima, Biblia, choćby zasygnalizowana tam sprawa chipów, które obecnie tak są modne i na czasie, sprawa Medjugorje, czy światowy kryzys, to nie są wszystkie, wszystko ważne i dość niebezpieczne znaki. <clears throat> Ostatnio doczytałem się również, że w Meksyku władze chcą ujawnić jakieś nieznane jeszcze dane i materiały co do przepowiedni Majów. I podobnoć, podobnoć yy, oni tam przewidują nawet jakieś trzy kataklizmy na ten rok. Osobiście powiem, że dziękuję, nie skorzystam najchętniej. Choć niestety to nie od nas tak całkiem <clears throat> zależy. O, proszę, jakie piękne mamy już kasztany tutaj, orzechy kwitnące w Krakowie. <clears throat> Ale modlitwa, post, jałmużna i wszelkie działania mogą przynajmniej troszkę złagodzić te różne niebezpieczeństwa. <clears throat> Przed laty nie posłuchano wezwań z Fatimy i Rozalii Celakówny przed drugą wojną światową i pożoga ogarnęła właściwie cały świat i Polskę. Czy chcemy powtórki z rozrywki? A czy teraz w dalszym ciągu nie lekceważy się też i innych przepowiedni i próśb Matki Boskiej, choćby z Medjugorje, czy próśb Chrystusa o intronizację jako ratunek dla świata? <clears throat> Komu ta intronizacja tak przeszkadza, że jest tak zwalczana i źle widziana? Może różne władze obudzą się, <clears throat> jak już będzie za późno. A może ta duża susza i zamieszki, co zapowiedziała <clears throat> Katarzyna Szymon, są konieczne, <clears throat> by obudzić władzę i naród? I patrzcie się, takie piękne <clears throat> bzy i piękna przyroda może ulec zniszczeniu. Nawet przez suszę, a co dopiero pożogę wojenną. A jak wydarzy się nagle jakiś nowy, niejasny, światowy Smoleńsk, jakaś podejrzana katastrofa, to przecież na przykład wojna może być w momencie. Piękna jest wiosna, ale byśmy dotrwali do następnej. Amen. I mogli podziwiać taką piękną, piękną przyrodę. Ale jeszcze mam takie drobne postscriptum. Aby udało nam się szczęśliwie przetrwać do następnej wiosny, bardzo bym polecał, by wziąć przykład z Filipińczyków, którzy modlitwą różańcową i pokojowymi demonstracja, demonstracjami właściwie w kilka dni bezkrwawo obalili reżim Marcosa. A teraz prowadzą krucjatę różańcową modlitw, modlitw o ratowanie pokoju na świecie oraz codziennie przez dwieście jeden dni modlą się szczególnie za kolejno każdy kraj świata. I co bardzo ciekawe, modlitwa za Polskę wypadła im na pierwszego maja bieżącego roku. pierwszego maja, czyli tak w święto pracy świętego Józefa Robotnika, jak i też Dzień Walpurgii i największe święto masonerii oraz też pierwszą rocznicę beatyfikacji Jana Pawła drugiego. Czy to wszystko to tylko przypadek? Włączmy się więc do tej wielkiej modlitwy, krucjaty oraz intronizacji Chrystusa Króla. Jeśli nam oczywiście zależy na Polsce, świecie, życiu, przyrodzie, szczęściu. Amen.